Hej, witam was w dzisiejszym odcinku, w którym będę pokazywała wam, jak się robi bransoletki loom bands, tak mi się wydaje, z takich po prostu gumek. Więc tak, zaczynajmy. Będzie nam potrzebna luma. Ja mam akurat taką, ale musi być obojętna jaka. Gumki. Jedną, ojejuś, eskę. I szydełko. A więc tak, zaczynajmy. Żeby całą było widać.
Już.
Więc tak. Ja tu wziąłem byle jakie kolory, ale to jest naprawdę nam obojętnie, jakie one będą. Więc zacznijmy od początku. Weźmy jedną gumeczkę i musimy... Pamiętajmy, żeby luma była w tą stronę. O, zobaczcie, mam takie półkola i to musi być tą stronę, bo jak będziemy mieli ją w tą, to po prostu nam nie wyjdzie. Więc tak, bierzemy jedną bransoletkę, nakładamy tu. O tak. Tak po prostu jedną tak, jedną tak. O. Ja zrobię kolorową dzisiaj, po prostu ja lubię najbardziej takie kolorowe.
Poczekaj.
I tak, kolejną. I tak całe.
Akcja. Gdzie? Włączyła.
Tak, i robimy tak po prostu do końca lumy. Ja robię do tego, bo tutaj dla mnie na rączkę byłaby za duża. Tak.
Przesunęłaś. Akcja.
Dobrze, ja już tutaj zakończę. I zobaczcie, jak to tu wygląda.
No zostań.
Dobra, teraz odwracamy lumę do góry nogami, tak jakby. Ale nie musimy, dlatego ja sobie wolę tak zrobić i tutaj wezmę ją na początek. Teraz bierzemy tak to.
Nie mam włączone. Mhm.
I teraz tak, bierzemy o tą gumeczkę, tą pierwszą zostawiamy w ogóle. Bierzemy tą do góry i tak. Następnie tą i od środka pamiętajmy. Tą o tu i nakładamy, i nakładamy.
Jeszcze, jeszcze.
Teraz tak robimy każdą po kolei. Ja zrobię z wami parę. Wy możecie sobie to przesunąć. Pamiętajmy, robimy tak aż do samego końca.
I ja już tutaj prawie kończę. Ojej, mi się zahaczyło. Ale to nic, każdemu się może zdarzyć. I już. Tak. Rafi, cicho.
Jo, Rafi, do kogo to widzę?
Rafi. I już jestem przy ostatniej. Ja ją zdejmuję i nakładam na to. I jeszcze coś. Ja wam oczywiście powiem, że ja o wiele bardziej wolę te zwykłe gumki. Te takie... Ja wolę o wiele bardziej te zwykłe gumki niż te, ponieważ te mają jakieś, są takie dziwne, lepiące. Choć ładnie wyglądają, ale wolę te. Tak. Widzimy, taki mamy pajączek, takie coś powinno nam powstać.
Tak zwana pajęczyna.
I teraz to. Teraz już chyba najprostsza rzecz na świecie, czyli potrzebujemy eskę. I teraz tak, tu jest ten nasz koniec, tak? I zakładamy ją o tu. Ojej, już teraz mi nie. I teraz, o, tak, zakładamy tu. Cicho. I zdejmujemy, zwyczajnie zdejmujemy. O, mi coś chyba duża wyszła, ale to nic. Teraz ją po prostu zapinamy.
Cicho.
I o, zakładamy na rączkę i mamy taką bransoletkę. W następnym odcinku pokażę wam, jak się robi takie oto gumki.
Bransoletki.
Bransoletki z gumek. Myślę, że wam się one spodobają. Jest one dosyć proste w robieniu, tylko jest troszeczkę inna taktyka. Ale to już pokażę w następnym odcinku, więc tak, pa!